Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, którego dawno w moim wykonaniu nie było, czyli study vlogiem. Nie będzie to taki zwykły study vlog, jak się spodziewacie, bo dzisiaj mamy środę, dwudziestego drugiego marca i ja zostałam w domu, żeby poogarniać trochę życie przed wyjazdem, bo szykuje się wyjazd do Hiszpanii. Wyjeżdżam na zieloną szkołę i to właśnie z tego miejsca będziecie mieli takiego jakby study vloga, ponieważ będziemy się tam uczyć hiszpańskiego, ale też oczywiście bardzo dużo zwiedzać. Wyjeżdżam w sobotę, więc stwierdziłam, że żeby upamiętnić to niesamowicie ekscytujące wydarzenie w moim życiu, zrobię z tego vloga. Chciałam już dzisiaj nagrać dziesięć razy update i za każdym razem mówiłam, nagram update, ale go oczywiście nie nagrałam ani wczoraj. Wczoraj jedyne co widzieliście to chyba jakąś przebitkę z, ze szkoły, bo wczoraj byłam w szkole, dzisiaj już nie, no bo musiałam sobie na, na spokojnie wszystko ogarnąć. Miałam jeszcze trochę do popracowania yy, i, i, i co? I teraz się pakuję. Wow, wcale tego nie widzieliście. No, zrobię wam update czytelniczy, bo wczoraj znalazłam na mailu kod na BookBeata na sześćdziesiąt dni darmowych, bo kiedyś miałam darmowy okres próbny, a oni robią tak, że jak kiedyś mieliście okres próbny i potem z tego zrezygnowaliście, to potem za jakiś czas wam wysyłają kod na kolejny okres próbny i tak to w kółko się kręci. Także super, polecam BookBeata, to nie jest żadna współpraca, jakby co. Słucham sobie Krótko i Szczęśliwie, bo to dosyć krótka książka, bardzo przyjemna od wydawnictwa poznańskiego, jakby co, fajne są tamte historie. Jestem dopiero w dwudziestu pięciu procentach, więc jeszcze za dużo nie mogę o niej powiedzieć, ale fajnie się słucha do pakowania.
Widać morze? Tam jest morze. Powiedzieć, że dotarliśmy do hotelu i musimy czekać do trzynastej trzydzieści, żeby w ogóle wejść do tego pokoju. Więc tacy po dwudziestopięciogodzinnej jeździe w autobusie musimy wyjść na miasto i iść na plażę. Wyciągnęli nas na spacer o dwudziestej pierwszej pod jakiś zamek.
Nie fajnie. Nie polecam.
<laughs> Ja już mam dość. Ja mam dość. Ale kaczki pro, a tam gołąbek śpi. Jaki słodki. Testing owocków.
Kupiłyśmy likierki i ja kupiłam dżemik i obkupiłam się na górze Montserrat po prostu. Przychodzę wam nagrać update do vloga, bo właśnie się malowałam. Tak, jeszcze nie skończyłam i dzisiaj idziemy do muzeum. Generalnie to jest nasz przedostatni pełny dzień tutaj. Nie miałam czasu, żeby się odezwać tak najdłużej, bo jakby i tak nie ma sensu wam robić update'ów czytelniczych, bo i tak nic nie czytam. Jedyne co tutaj, jak tutaj jechaliśmy, to zaczęłam taką, takiego audiobooka, teraz nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to jest od tego autora, co Wróć przed zmrokiem. Wstawię wam tutaj zdjęcie. Jedziemy dzisiaj do muzeum. Mam nadzieję, że będzie tam spokój, że porobimy ładne foty. Generalnie cały czas tutaj macie widoczki. Co do nauki hiszpańskiego, to tak naprawdę nic nowego się nie uczymy, bo miałam być, no i jestem w grupie bardziej zaawansowanej, czyli tej, co normalnie ma hiszpański w szkole, bo jak wiecie, ja mam hiszpański w szkole, ale robimy podstawowe rzeczy, więc jakby such a joke.
Co tu się dzieje w tym hotelu? Po prostu jacyś Francuzi chodzą po piętrze i drą mordę cały czas. Ja wychodzę. Like side-eye, bombastic side-eye, naprawdę side-eye. Ja po prostu... Ja nagram update, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w jakimś ogrodzie y, Mari... Mari Murta? O, idziemy teraz nad morze. Chciałam powiedzieć jeszcze o update'cie pogodowym, że u nas dzisiaj w naszej miejscowości strasznie wiało, ale przyjechaliśmy tutaj i się okazało, że jest tak ciepło jak latem i teraz wszyscy chodzą i robią foty, jakby były wakacje. Tak, jest super. Dalej robią foty. Ocena ogrodu. Ogród oceniam dziesięć na dziesięć. Jak oceniasz? A czekaj, ty ocenisz niżej, bo nie można wejść do kaktusów. Dobra, wszystko tak. Wiemy.
Jezus, ja z tą roślinką maszeruję. Nie mogę po prostu. Nagram wam update na plaży, co prawda chyba nie... O, dobra, chyba, że tak będę trzymać, dobra. E, leżałam teraz. Mi się krecha rozmazała chyba, nie wiem. Nie można się jeszcze zbytnio opalać, bo słońce co chwilę zachodzi, wiadomo, nie jest mega ciepło, bo to jeszcze styl jest marzec, ale jakby fajnie. Dzisiaj jest już ostatni dzień, dlatego jeszcze korzystamy z dostępności do morza. I, i tutaj siedzimy. Tak, a ja wam zrobię update książki, której słuchałam w audiobooku, czyli Tylko przetrwaj noc, bo e, przesłuchałam jak na razie godzinę chyba z dziewięciu, więc no jestem na samym początku. Zapowiada się ciekawie. Generalnie myślę, że nie przebije w moim odczuciu Wróć przed zmrokiem, bo tam jednak klimat tego nawiedzonego domu i wszystkiego, w sensie nawiedzonego, no tych wszystkich strasznych rzeczy tam, e, to jednak robiło swoje, a tutaj to jest po prostu o porwaniu, w sensie porwaniu. Nie wiem, jakby mam wrażenie, że z rodziny od głównej bohaterki praktycznie każdy zginął w ten sam sposób i dla mnie to jest trochę dziwne, chyba że nie wiem, bo wczoraj na przykład tego słuchałam i zasnęłam, więc nie wiem, czy dobrze słyszałam. Nie jest źle. Zaczęłam ją dlatego, że yy, skończyłam wcześniej inny audiobook, Krótko i szczęśliwie, reportaż od Agaty Romaniuk w autobusie i po prostu była noc. I stwierdziłam, że jak to mam pobrane, to to zacznę, bo było klimatycznie, nie? Bo tam też ta okładka jest taka ciemna z samochodem i w ogóle. I akurat jechaliśmy, wiecie, padał deszcz, było ciemno, była autostrada, więc stwierdziłam, że akurat zacznę taką książkę. No, więc nie wiem, czy, czy ja ją do końca przesłuchałam. Myślę, że tak, bo się troszkę teraz akcja rozkręca. Myślę, że lepiej by się ją chyba czytało mi niż słuchało, ale no już trudno. I update z Hiszpanii jakiś. Mieliśmy dzisiaj ostatnie lekcje z Hiszpanem. Yy, ocena lekcji w moim odczuciu jest taka, że <laughs> niczego ciekawego się nie nauczyliśmy, bo wiecie, miały być dwie grupy. No i byłam zaawansowana, i tylko że robiliśmy to samo z początkujący. Nie wiem, czy ja już tutaj to mówiłam. Mm, no więc trochę tak, wiecie, trochę lipa, nie? No bo jednak my zaczynaliśmy od jak się przedstawić, a jednak no ja to robiłam w pierwszej klasie na pierwszej lekcji i też były słówka same z pierwszej klasy. E, więc no sześć godzin w sumie lekcji. Wolałabym chyba poświęcić ten czas jeszcze na zwiedzanie, no ale dobra.
Compagnie. Vive l'amour, vive la vie, vive l'amour, vive la vie, vive l'amour, vive la vie, vive la compagnie.